Dzień dobry Państwu. Zapraszam do kolejnego dwudziestego odcinka naszego programu NoMedia. Nie robiliśmy tego jakiś czas, ale wracamy, jak widać. Na początek zaprezentuję dwa SAT Kuriery, które <laughs> zdążyły się w tym czasie wydać, czyli siódmy, ósmy wakacyjny i dziewiąty, dziesiąty, który nastąpił po nim. W nich oczywiście bardzo ciekawe rzeczy, różne nowości, opisy i tak dalej. W tym wydaniu wakacyjnym pisaliśmy o kanałach modowych, o prepaidzie z satelity, co można kupić w Polsce, głównie chodzi o moduły i karty. W, w tym SAT Kurierze jest również napisane o kablach U S B, jakie są dostępne na rynku, ich rodzaje, różnice i tak dalej, więc też warto poczytać, bo są z tym duże problemy. <clears throat> Ciekawy artykuł to jest dziesięć produktów na lato i jesień. Lato już minęło, jesień jeszcze mamy, więc też polecam jakby co. Poza tym jest jeszcze jeden z artykułów pod tytułem Podróże z anteną o Bazylei w Szwajcarii. Bardzo fajny tekst. I w zasadzie to, to tyle. No, tam jeszcze już wracając do, do, do tematu prepaida, no to bliżej przedstawiamy jedną z platform prepaidowych, szwajcarsko-niemiecką platformę Kabelio, która jest na pozycji trzynaście stopni, czyli tam, gdzie polskie platformy. Polecam ten moduł, bo jest tam bardzo ciekawe, duża liczba kanałów bardzo interesujących, między innymi takie kanały jak B B C, T F jeden, francuskie, no i wszystkie szwajcarskie stacje. Jest tam czasami coś do poglądania ze sportu, no i można się nauczyć wielu języków. Jeżeli ktoś potrzebuje ta, taką platformę, to polecam poczytać ten, to wydanie. Można się z tym zaznajomić i, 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 i będzie na pewno więcej informacji. Kole-, kolejne wydanie, już jesienne, dziewięć dziesięć, poświęciliśmy kanałom sportowym za darmo z satelity. Warto to poczytać, bo dużo ludzi nie ma zamiaru płacić czasami za, za kanały sportowe, a chcieliby coś poglądać. My zresztą publikujemy non-stop taki dział w, na naszym portalu Sport w polskiej telewizji, gdzie publikujemy informacje, gdzie w polskich stacjach można zobaczyć wszystkie transmisje najlepsze, ale czasami dodajemy tam też takie alternatywne różne kanały typu Turkmenistan, jakieś niemieckie kanały F T A z Astry i tak dalej. Zawsze coś można znaleźć ciekawego. Oczywiście trzeba mieć zwykle antenę obrotową czy jakiś specjalny odbiornik, ale jeżeli ktoś chce, no to, to sobie z tym poradzi. Po-, polecamy ten temat.
Przy okazji w tym numerze poruszyliśmy jedną ważną rzecz, która się ostatnimi czasy przy, tych, przy okazji tych transmisji sportowych pojawia, czyli, czyli sprawa porażki de facto usług streamingowych poświęconych sportowi, bo praktycznie w całej Europie od jakiegoś czasu pojawiają się z tym problemy, szczególnie gdy są jakieś bardzo interesujące transmisje sportowe, a są one dostępne tylko i wyłącznie na platformie streamingowej. No i praktycznie wszystkie platformy miały z tym problem, począwszy od Canal Plusa we Francji, w Polsce, przez Polsat Box Go, przez Viaplay i D A Z N, czyli przez większość, na większości tych platform były takie czy inne problemy z tym tematem. Jakie były tego powody? Trudno nam dociekać, aczkolwiek uważamy, że te platformy przesadziły z jedną rzeczą. Zbyt mocno nacisnęły na ten temat, wykluczając de facto kanały liniowe dostępne z satelity czy, czy naziemnie. Przez to, yy, przez to same sobie strzeliły w kolano. No niestety tak do końca nie da się przeskoczyć od razu na usługi streamingowe w stu procentach, bo po prostu internet nie wyrabia, albo serwer zawiedzie, albo jakieś łącze, a pewnego rodzaju zabezpieczeniem są jakieś tam kanały liniowe, nawet zaprzyjaźnione. I bardzo fajnie się to dzieje, że, że niektóre z platform jednak do, potrafią się dogadać z usługami streamingowymi, żeby to, żeby to było jakby rozłożone lepiej. I no, i takim dobrym przykładem jest na przykład pokazywanie meczów Premier League nie tylko na platformie Viaplay, ale też w, w klasycznych liniowych kanałach Canal Plus. Takich przykładów jest dużo oczywiście, ale ciągle uważam, że, że wszystkie, wszystkie platformy streamingowe muszą sobie za punkt honoru postawić, żeby nie dać ciała następnym razem, bo w ten sposób strzelają sobie kolejny raz w kolano, a za entym razem zwykle się to kończy tak samo jak i z pirackimi usługami. Klient jest zniesmaczony i mówi do widzenia. Ja powiem szczerze, że zdarzyło mi się już kilka razy oglądać coś tam i były problemy i powiedziałem, nie, dość, nie mam ochoty, oglądam coś innego, jeżeli mam mieć czarny obraz i, i jakieś dziwne napisy, to mówię dość, nie? W tym momencie nie ma to sensu. Poza tym, co piszemy jeszcze w tym wydaniu, w tym dziewięć dziesięć, jest raport ciekawy z targów I F A w Berlinie, które po jakimś czasie covidowym pojawi-, pojawiły się, pojawili się wystawcy, było ich mniej oczywiście. Byłem na tych targach w Berlinie, fajne. Troszeczkę się wszystko zmieniło, jakby są inne tendencje. O telewizji tam się już praktycznie nie mówi jako takiej. Raczej jest, wszystko idzie w kierunku streamingu, pięć G, mobile. De facto zobaczyć antenę satelitarną na tych targach, co dawniej było normalne, no praktycznie może na jednym stoisku widziałem firmy Telestar, a tak to, to praktycznie To już jest. Jedni mówią, że to już jest koniec tych targów I F A, ja twierdzę, że niekoniecznie, bo, bo to są targi elektroniki konsumenckiej i y, konsumenci zdecydują łaskawie, a nie firmy, czy, czy operatorzy, czy ktoś tam. Konsumenci wybierają kierunki rozwoju i trzeba mieć szacunek do tych konsumentów. I wydaje mi się, że I F A sobie poradzi. Nie powinno być z tym problemu. Ciekawy artykuł polecam też o telewizji naziemnej w Polsat, w dekoderach Polsatu Box, bo to też jest ciekawa sprawa. No i w tym wydaniu jest też o, o tym, jak odbierać kanały z pozycji dwadzieścia trzy i pół stopnia, gdzie jest Astra trzy B. Jest tam dużo stacji czeskich, słowackich i tak dalej. Generalnie, czyli tak jakby sąsiedzkich, można czasami coś tam odebrać, włącznie na przykład z Premier League w Canal Plus Sport, ale czeskim czy słowackim. Jeżeli ktoś potrafi kupić w jakiś sposób tą platformę do Polski, no to jest to jeden ze sposobów, żeby na przykład nie oglądać tego w Viaplay, tylko, tylko po czesku. No też tak można. Są takie, takie możliwości. No i teraz na koniec o nowych produktach de facto w tych wszystkich, w tych obydwu ostatnich starych Sat-Kurierach. Zacznę chyba od najmniejszego sprzętu, czyli od konwertera nowego Unicable dwa D C S S firmy Inverto. Nie wiem, czy ktoś pamięta, dawniej był taki łamany konwerter, a teraz jest mniejszy, malutki już. Nowe możli-, znaczy te same możliwości co stare, to stary ma do trzydziestu dwóch odbiorników, można go, że tak powiem, podciągnąć przy pomocy różnych przełączników i tak dalej. Nic się wiele nie zmieniło, ale konwerter jest jakby mniejszy, zgrabniejszy i, i, i nowocześniejszy, nie? Więc polecam. E, tutaj jest bardzo ciekawe urządzenie Homatics na Androidzie, ale to jest box R cztery K, który obsługuje, czyli odtwarzacz multimedialny, który obsługuje cztery K. Ważne jest to, że ma fajnego pilota też, gdzie, gdzie jest preinstalowane są Netflix, YouTube, Prime Video i tak dalej. Jest, to jest pilot bluetoothowy, czyli można jest jakby możliwość komend głosowych do tego urządzenia. Nie jest to, nie jest to takie drogie urządzenie i potrafi zrobić z telewizora Android, androidowy telewizor, więc, więc warto, polecam. Ciekawym, ciekawym urządzeniem jest nowy odbiornik satelitarny Oktagona. Oktagon jest bardzo popularny w Polsce, głównie dzięki odbiornikom cztery K, ale, ale tutaj pojawiła się taka tańsza wersja Oktagona S F X, czyli jakby nowej serii, która łączy S F serię z S X. sześć tysięcy osiemset, jest, są dwie wersje, jest wersja I P W L, czyli z Wi-Fi i wersja bez, bez Wi-Fi. Polecam, mówiąc szczerze, tego to, to z Wi-Fi, dlatego że jest od razu zabudowane, jest święty spokój. Istotne jest to, że jest możliwość przełączania między dwoma O S K M-ami, czyli Enigmą i Define. A tak, no to jest fajny odbiornik, malutki, zgrabniutki. Nie, możliwości jego jako takiego odbiornika sieciowego są bardzo, bardzo sympatyczne. No i na koniec ciekawostka pod tytułem miernik nowy, którego tutaj pokazujemy w wersji Signal, czyli, czyli marki firmy Dipol, krakowskiej firmy zaprzyjaźnionej z SatKurierem. Odbio- siedmiocalowy, siedmiocalowy, to jest taki high top, można powiedzieć, jak na warunki chińskiego miernika. Cokolwiek by sobie o tym można myśleć, bo i tak wszystkie odbiorniki, te wszystkie dekodery, jak i mierniki są robione w tej chwili praktycznie w Chinach. Siedmiocalowy wyświetlacz. Będzie taka sama wersja miernika pod nazwą Satlink już wkrótce, więc dla takich bardziej zaawansowanych instalatorów lub klientów, którzy chcą mieć taki porządny mier, combo, combo urządzenie, że mierzy praktycznie wszystkie, wszystkie aktualne sygnały, zarówno z naziemki, z kabla, jak i, jak i z satelity. Ma tam wejście H D M I, wejście, wyjście, podłączenie do sieci, no praktycznie wszystkie możliwości, jakie są, bardzo fajną torbę, no wszystko, wszystko jest praktycznie do, do dyspozycji. Jeden z takich fajniejszych mierników, który się ostatnio pojawia na rynku. I zarówno w wersji Signal czy Satlink podejrzewam, że znajdą się nabywcy, zwłaszcza przed końcem roku, gdzie dużo instalatorów jeszcze próbuje inwestować jakieś pieniądze, zarobione pieniądze w takie urządzenia, to ten miernik może być bardzo ciekawy. No i na koniec muszę powiedzieć jedną sprawę, która jest bardzo ważna dla nas jako SatKuriera. Otóż chciałem oświadczyć oficjalnie, bo już jakieś, od jakiegoś czasu nad tym zastanawialiśmy się i, i stwierdziliśmy, że po dwudziestu pięciu latach będziemy musieli zrezygnować z wersji drukowanej SatKuriera, więc to te dwa są jednymi z przedostatnich. Będzie jeszcze wydanie świąteczne jedenaście dwanaście, nad którym w tej chwili pracujemy. I od nowego roku nie będzie już SatKuriera drukowanego, będzie w wersji, jeżeli będzie w ogóle, to będzie w wersji drukowanej online, a wszelkie informacje będziemy podawać wyłącznie na portalu sat kurier kropka p l, więc prosimy wiernych czytelników o to, aby przyjęli tę wiadomość pozytywnie, a nie negatywnie. No, dochodzi do tego, że zmienia się świat, zmienia się środowisko jakby i wszystko robi się online'owe. Nawet telewizja w tej chwili przez Canal Plus idzie bardziej online, Polsat idzie w swoją usługę Polsat Box Go i tak dalej, Netflix, wszystko idzie online, my też idziemy online. Przykro nam, że musimy zrezygnować z, te, z, z wydawania SatKuriera. Są tego powody. Bardzo istotnym powodem jest drożejący papier z wydania na wydanie.
I brak reklam i tak dalej. W związku z tym nie ma sensu się męczyć z tym, bo to zajmuje bardzo dużo czasu i spróbujemy dać naszym czytelnikom to samo w internecie. Jak to będziemy robić, zobaczymy, jak nam się to uda. W każdym razie prosimy o jedno, żeby na razie nikt nie wpłacał żadnych pieniędzy na abonament za drukowanego Sat Kuriera, ponieważ będziemy musieli zwracać te pieniądze i nie ma sensu do nas tego wysyłać, bo są tacy czytelnicy, którzy w ciemno wysyłają jakieś tam pieniądze, a potem się okazuje, że albo kwota nie ta, albo, albo po prostu w tym przypadku nie będzie tego, tego Sat Kuriera. Jeszcze raz, no mówię, z przykrością musimy to stwierdzić. Tak samo jest problem był i tak z wykazami w Sat Kurierze, dlatego że od jakiegoś czasu co, co dwa miesiące zmieniany, zmieniany wykaz transmisji praktycznie nie ma sensu, dlatego że obserwujemy że tak szybkie zmiany, zwłaszcza teraz podczas wojny w Ukrainie, gdzie jest duże zamieszanie, zakłócanie satelitów i tak dalej, że <clears throat> de facto wyłączanie wielu kanałów, załączanie, że robienie tego wykazu mija się z celem, dlatego że wszystko musi być sprawdzane w internecie, online, praktycznie z dnia na dzień, bo się można pomylić w danych, albo nagle nie ma tego kanału, jest gdzie indziej, na innym satelicie. Zmiany są tak dynamiczne w tej chwili, że proszę zrozumieć, że poszuki- drukowanie wykazu to jest czyste marnotrawstwo papieru. Taki, taki jest mój wniosek. Robiłem ten wykaz przez ostatnie wydania Sat Kuriera i podjąłem taką decyzję, że najpierw ograniczyłem ten wykaz, a następnie kasujemy go. Będzie być może, będziemy robić takie wykazy do pobrania w internecie. No, może coś zmienimy, inaczej to będzie realizowane, tak żeby to było przystępne i inaczej zrobione niż na stronach internetowych. Jeżeli ktoś szuka tych wykazów, to polecam trzy fajne strony, gdzie można te wykazy sobie znaleźć, czyli linksat kropka com, Flysat i King of Sat. To są chyba najbardziej znane strony, gdzie można sobie wszystkie te szczegóły poszukać i jest to bardziej dokładne i na bieżąco bardziej niż my, żebyś nie wie, żebyśmy nie wiem jak to robili, nawet jakbyśmy wydawali Sat Kuriera przez co miesiąc, to i tak nie bylibyśmy w stanie tego wykazu aktualnego. Czasami jest tak, że w momencie wydrukowania ten wykaz jest już nieaktualny, więc, więc dlatego yy, nie ma to sensu. Polecamy też czytelnikom jedną rzecz, mianowicie taką, że chcielibyśmy zachęcić część czytelników do tego, żeby pisali dla nas na portal, między innymi do działu Podróże z anteną, jeżeli ktoś ma jakieś ciekawe wyprawy, gdzie robił też zdjęcia anten i chce się z nami podzielić, to bardzo chętnie taki, taki tekst, nawet jakby to było napisane tak, że tak powiem, nieprasowo, to chętnie go poprawimy lub zedytujemy, tak żeby kogoś kogoś pokazać w naszym portalu. Jeżeli ktoś ma jakieś ciekawe instalacje antenowe, to też zapraszamy. Czy inne tematy, można do, u nas pisać zupełnie spokojnie, przedstawiać swoje teksty, jeżeli one są faktycznie ciekawe. Można pisać bloga. No naprawdę możliwości online'owe w tej chwili są tak duże, że być może w ten sposób zachęcimy czytel-, naszych czytelników do, do współpracy z nami. Myślę, że to wszystko na ten temat i będziemy kontynuować nasz program NoMedia częściej być może, w związku z tym, że będziemy mieli więcej czasu na to, żeby go realizować. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.